Cześć, jestem Daniel. Pracuję w firmie Yamazaki Mazak na stanowisku technologa. W dzisiejszym odcinku Mazak Akademii chciałbym Państwu przybliżyć oprogramowanie Smooth Cam A I, które to wspomaga proces produkcji. Serdecznie zapraszam. Smooth Cam A I jest doskonałym narzędziem do programowania procesu obróbki zdalnie z poziomu komputera. Pozwala to zminimalizować czas przygotowawczy, wykluczając konieczność tworzenia programów bezpośrednio na obrabiarce. Oprogramowanie to odzwierciedla nam środowisko maszyny w stosunku jeden do jednego. Tworząc program z wykorzystaniem tego narzędzia, mamy pewność, że podczas obróbki będzie on działał dokładnie w taki sam sposób, jak prezentuje to symulacja w SmoothCamie. Dzięki temu narzędziu możemy również tworzyć, edytować oraz, co najważniejsze, importować wszystkie dane związane z biblioteką narzędzi. W momencie, gdy maszyna została dodana do wewnętrznej sieci firmy, a Smooth Cam został z nią zintegrowany, mamy możliwość przesyłania programów z maszyny do C A M-a oraz z C A M-a do maszyny za pomocą paru kliknięć myszy. Dzięki zakładce Menadżer plików utworzone programy mogą zostać przekonwertowane na dwa sterowania wstecz. To znaczy, tworząc program na maszynę ze sterowaniem Smooth, w łatwy sposób możemy zmienić jego rozszerzenie tak, aby odczyt danych był możliwy również na maszynach ze starszymi sterowaniami, jak Smart, Matrix czy też sześćset czterdzieści. Zapewnia nam to elastyczność planowania obróbki z wykorzystaniem wszystkich dostępnych maszyn. Ponadto Smooth Cam A I został wyposażony w funkcję Solid Mazatrol. Dzięki temu narzędziu możliwa jest praca bezpośrednio z modelem trzy D. Ważne jest, aby model był zapisany w formacie STEP lub Parasolid. W momencie, gdy wygenerowany program nie odpowiada naszym preferencjom, możliwa jest jego edycja poprzez zmianę programów i edytowanie go ręcznie lub też z wykorzystaniem funkcji trzy D Assist, o której szerzej wspominał Piotr w wcześniejszych odcinkach. Smooth Cam A I jest idealnym narzędziem do tworzenia bazy maszynowej oraz programowej. Możemy przy jego pomocy zaczytać wszystkie maszyny, które posiadamy i w jednym miejscu mieć bazę wszystkich programów, które zostały stworzone od początku istnienia naszego przedsiębiorstwa.
Ponadto narzędzie to również w łatwy sposób pomoże nam zasymulować czasy obróbki dla poszczególnych elementów. Symulacja uwzględnia nie tylko czas samego skrawania, ale również szybkich dojazdów oraz wymiany narzędzi. Funkcja ta okaże się niezbędna podczas wyceny produkcji danego elementu. Po utworzeniu programu oraz zaczytania aktualnych danych tablicy narzędziowej do naszego oprogramowania mamy możliwość podglądu, jakich narzędzi brakuje nam do wykonania żądanych operacji. I w łatwy sposób brakujące dane możemy przypisać do naszej tablicy narzędziowej, a po aktualizacji wystarczy je tylko zaaplikować do maszyny oraz odpowiednio zdefiniować długość, jak i średnicę poszczególnego narzędzia. Czy to wprowadzając te wartości ręcznie, wykonując uprzednio pomiar poza maszyną, czy też bezpośrednio dokonać pomiarów za pomocą sondy narzędziowej na naszej obrabiarce. Narzędzie to doskonale sprawdzi się podczas przeszkalania nowych pracowników w naszej firmie. Nabycie umiejętności programowania maszyny nie będzie od nas wymagało jej zamrożenia, ponieważ program odwzorowuje pulpit oraz wszystkie okna dialogowe. Operator zatem będzie mógł nabyć wszystkie umiejętności w komfortowych warunkach z poziomu biurka.
Smooth Cam A I jest doskonałym narzędziem do programowania maszyn zdalnie z poziomu komputera, a nie z poziomu pulpitu maszyny. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych.